Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Sobie obejrzymy i skomentujemy kolejny odcinek Wojana o wspaniałym tytule Udajemy dziewczyny na Wojanowicach tylko dla dziewczyn. I naprawdę jestem ciekaw, jak Wojanowi pójdzie udawanie kobiety. Dlatego bez zbędnego przedłużania zostawcie suba, lajka i dzwoneczek, a my lecimy do oglądania.
Jesteśmy na świecie dla dziewczyn i przyprowadziliśmy Paliona!
O, mamy gościnnie Paliona! Czyli ten odcinek na pewno będzie kontentowy.
Jak ci się podoba? Jak ci się podoba Wojanowice dla dziewczyn, co nie?
No właśnie, pierwsza reakcja.
O, no.
Jakie to kolorowe, różowe, wszystko cukierkowe.
Ale jeżeli jest to świat dla dziewczyn, to czemu tam nie ma kwiatów? Kobiety kochają kwiaty. Jak dasz dziewczynie kwiaty, to ona da ci...
Dziś zmieniamy się, widzowie, w dziewczyny!
A do tego nie jest potrzebna jakaś operacja?
Bo to są Wojanowice tylko dla dziewczyn. Tam widzę, że Kat jest, tam widzę jej nick, więc będzie przypał. Patrz, tutaj jest jedna dziewczyna, hejka. No więc słuchajcie, jesteście gotowi? Zmieniamy skina?
Wojan, ale ja ciebie nie rozumiem, skoro to jest świat tylko dla dziewczyn, a wy jesteście jedynymi mężczyznami, to będziecie mieli mega powodzenie. Ja bym płci nie zmieniał.
Zmieniamy za 3, za 2, za 1. Na Wojanżo pojawiły się właśnie puzzle.
Widzowie, na 2000 lajków kupię te puzzle.
A, kim wy jesteście?
Nubek, miałeś zmienić głos!
Nubek!
Nie, nie chcę.
Znaczy, Nubek!
Palion jako dziewczyna jest serio ładny. Ciekawe, czy w realu byłoby tak samo.
Ale ja nie chcę się zamieniać w dziewczynę.
Ej, teraz Nubek będzie miał turbo powodzenie, bo już został jedynym mężczyzną.
Ja nie chcę.
Przebieraj się w nupcie.
Przebieraj się!
No dobra.
Idź tam się przebieraj!
O nie, oni teraz cały odcinek będą gadać takim dziewczęcym głosem. Choć chyba kobiety nie mają takiego głosu.
Ej, dobra, widzowie, nie mogę z tego, co tu się wydarzyło.
Najbrzydsza kobieta, jaka powstała w Minecrafcie.
Ej, no nupcią, wiesz kto był?
Kto był?
No, nie mogę powiedzieć przy nim.
A, no tak, ja też. Dobra, kto wie, ten wie. Dobra.
Ja nie chcę nikogo obrażać, bo jeszcze mi film zestrikują, ale ten głos naprawdę nie przypomina głosu dziewczyn, tylko jakichś kastratów.
O, ja jestem siostrą Wojana, jestem Wojanka. Palion, ty jesteś kim? Jak się nazywasz? Palianka.
Co będzie podejrzane? Ja jestem Natalionka.
Co?
A przypadkiem nie ma innego youtubera Minecrafta, który zmienił imię na Natalia?
Jestem kobietą GMO.
Nie, jesteś
Hejka, Kati!
Cześć.
Kim jesteście?
Ty debilu!
Jestem dziewczyną.
Jestem dziewczyną!
No widzę, że jesteście dziewczynami, ale się pytam, kim jesteście?
Jak słyszę głos Kati, to ona jest chyba załamana tym, że występuje w tym filmie. Ale z drugiej strony nie rozumiem, dlaczego ja z chęcią nagram film z Wojanem.
Jestem Wojanka, siostra Wojana!
Ale Wojtek nie ma siostry.
Czekajcie, bo z tego co się orientuję, Kati to jest była dziewczyna Wojana albo aktualna dziewczyna Wojana, no na pewno byli razem, nie wiem czy jeszcze są. I czy Wojan próbuje jej wmówić, że jest swoją siostrą, skoro jego dziewczyna no raczej wie, że Wojan nie ma siostry?
Siostry, przecież kim jestem? Jestem siostrą Wojana!
Mów, kim jesteś?
Czemu ona wyciągnęła miecz?
Jak?
Ej, stop, stop, stop! Nie bijcie się, trzymajcie jabłuszko pokoju!
Jabłuszko pokoju. Jak ten owoc z Biblii.
Jestem Natalionka, lubię oglądać Żółwi Ninja i Dextera.
Palion ma super ulubione filmy.
Okej.
A
Cześć, Natalionka.
Ja jestem Nubka.
To, co się w tym filmie dzieje, przekracza ludzkie pojęcie, naprawdę. W sensie to wygląda jak coś, co ja bym był w stanie nagrać dla beki.
Ogólnie to my wracamy z Wojanowic z tych brzydkich, tych dla chłopaków.
Moja teoria jest taka, że oni poszli na Wojanowice dla chłopaków tylko, żeby podrywać.
Widziałyście Wojana, Paliona i Nubka?
No tak, widzieliśmy.
Oni jeszcze tu nie byli nigdy, jesteście pierwsze.
A chłopaki śmierdzą, chłopaki śmierdzą.
Chłopaki śmierdzą, są niefajni.
Czemu Wojan i spółka po zmianie płci nienawidzą chłopaków? W sensie to chyba tak nie działa, że wszystkie dziewczyny nie lubią chłopaków. Choć w sumie są takie kobiety, które nienawidzą mężczyzn, pomimo tego, że mężczyźni są lepsi.
Góry, zobaczcie, co to?
To jest słońce! W kształcie
Nie chodzi o słońce, o tą twarz.
Ej, zmieniamy ją! Chodźcie, zmieniamy
Jaki to jest?
Za dużo się dzieje w tym filmie.
To twój chłopak.
No przystojny, daj mi go schrupać!
Przyjaciele Wojana po zmianie płci próbują odbić dziewczynie Wojana chłopaka?
What?
Okej, idę na górę.
Dobra, dziewczyny, nie będziemy się biły o jakiegoś typa, nie?
No wiadomo, ziomale ponad lale, a w tym przypadku lale ponad ziomale.
Mayday, mayday, mamy problem.
Widzicie?
Jak mamy wejść do góry?
Tylko ja mogę się do niego dostać.
Nie, ja!
Rywalizacja o głowę Wojana. Ja chyba nawet nie muszę mówić, z czym mi się to kojarzy.
Łapię za głowę, gram w koszykówkę, ona się martwi o włosy.
Rozwalam go.
Tak jest!
Czemu rozwalacie głowę Wojana?
Byłam pierwsza i to ja będę z nim.
Z tego co zrozumiałem, pierwsza osoba, która zniszczy posąg głowy Wojana, będzie z nim w związku.
A fajny, fajny! Więc trzymamy się razem, tak?
Jest bardzo miły, jest bardzo miły.
Jest bardzo miły.
Może oni przebrali się za kobiety po to, żeby z Kati rozmawiać o mężczyznach? Mnie zawsze interesowało, co dziewczyny mówią o chłopakach.
Ej, ej, to wygląda jak smerfy. Piasek wygląda jak smerf.
Ej, powinniśmy rozwalić wszystkie te skiny i postawić nasze.
Właśnie też mi się tak wydaje. Czemu ja jeszcze tego nie zrobiłam wcześniej?
Prawdopodobnie dlatego, że nie znałaś jeszcze chłopaków przebierających się za kobiety. Ja w sumie nie wiem, czy ja to powinienem nazywać operacją, czy przebieraniem się za kobiety. W każdym bądź razie jest ciekawie.
Sorry, Wojanka.
Ej, no, na szczęście żyję. Ach,
Żyję, ale pół serca mam, ała!
Jezu, dziewczyny, nie bijcie się o Wojana!
Ale tu się dzieją dymosy.
Ale zadymka! Siu, siu, siu!
To jest najciekawszy film Wojana, jaki oglądałem. Wojan, dziękuję ci, że go nagrałeś.
A ja ciągle myślę o Nubku.
Poczekajcie, czy oni po tym, jak się przebrali za kobiety, udają, że zakochali się w samych sobie? To jest trochę przykre.
Ja bym go chyba zbanowała, jakbym się dowiedziała, że to jest chłopak.
Szlachetna!
Wiesz co? Masz rację, banujemy wszystkich chłopaków i to jest wioska tylko dla was.
I byśmy ten go łaskotali.
Nie śmiejcie się z nubka, łaskotanie to są tortury.
Co wy na to, żeby dzisiaj zrobić babski wieczór?
Dobra!
Ej, a propos babskich wieczorów, ja rozmawiałem z moimi koleżankami. Z tego, co mi opowiadały, one jak robią sobie nockę z koleżanką, to tylko plotkują o wszystkich, przeglądają Tindera i piją wino. A ja z kolegami gram w szachy po nocach.
No co ty robisz? To jest serce! To jest w kształcie serca Palionka!
Tak, robię najładniejsze serce w moim życiu.
Najładniejsze serce w twoim życiu to jest zdobyte serce. Ja już tyle kobiet zdobyłem. Nie no, żartuję, nikt mnie nie chce.
Ej, dobra, zobacz moje serce, jak wygląda z boczku.
Dobra.
Mam nadzieję, że to serce nie jest złamane albo dziurawe.
Ujciu! O!
Wow, ale umiesz latać fajnie!
To serce jest w połowie puste. Może to jest serce osoby po rozstaniu.
Ja to się długo uczyłam, to chłopacy najczęściej tak łatwo latają sobie.
Bo my jesteśmy kumate baby.
Oni są kumatymi babami tylko dlatego, że są mężczyznami w przebraniu kobiet.
Dobra, dajcie.
A pójdziecie ze mną do fryzjera?
Do fryzjera, tak?
A czemu?
No dobra, możemy pójść.
A później ubierzemy się w piżamki, w serduszka.
Okej, czyli oni będą udawać takie stereotypowe dziewczyny.
I zrobimy sobie babski wieczór z słodyczami.
Ej, to mnie też zawsze zastanawiało, czemu kobiety żrą tyle słodyczy i dalej są chude. A ja na przykład dbam o dietę, chodzę na siłownię i wyglądam tak. To nie fair.
Może pójdziemy pozbierać grzyby?
Pójdziemy pozbierać grzyby, a potem będziemy na haju.
Jak tam nam wyszło? Spójrzmy na to! Uhuhuhu. Uwaga!
Aha!
Piękne to serduszko, gratuluję wam dziewczyny. Mam nadzieję, że kiedyś się zdobędziecie.
Natalionka? Co ona zrobiła?
Ej, głupiutka.
O, Natalionka, co ty tu robisz?
Ale się jara, może se zróbmy pedicure, manicure.
Palion już się wczuł w rolę kobiety. Boję się, że może stwierdzić, że lepiej być dziewczyną.
Proszę, usiądźcie sobie, ja się wami zajmę.
Poczekajcie, czemu ona poszła do fryzjera i ma ich obsługiwać?
Kati, co ty mi za włosy zrobiłaś? Ja teraz mam jakiś inny kolor.
No.
Wow, jak...
Ej, widzowie, ja też chcę przefarbować włosy, dajcie znać na jaki kolor. Póki co jestem rudy i nikt mnie nie lubi.
Ja też się znam.
Ej!
Gdzie ty uciekasz?
Natalianka, co się stało?
Natalionka, chodź tu.
Wracaj do fryzjera!
Natalionka sobie przypomniała, że jest kobietą i musi iść do kuchni.
No to co jej się stało, kochana?
Natalianka, nie płacz!
A może Natalionka ma okres?
Ona ma brodę!
Dobra, tego się nie spodziewałem.
Jeszcze trzeba zrobić nupcie.
O, Nupcia!
Trzeba ją zrobić. To źle zabrzmiało w mojej głowie.
Robię ją w minutę, kop na dupę i za drzwi.
Dobra, jakieś włoski fajne by było.
Tak, na pewno.
Tak, będziesz miała tak ozdobę.
Zrobi jej wąsa jak nic.
No działajcie, kochane, działajcie.
Tiruliru, tiruliru.
Co tu się dzieje?
Tada!
Czy ona jej dorobiła rogi?
Ej! Ale wyglądam groźnie!
Ale wyglądasz uroczo.
Ej, ona teraz wygląda jak te dziewczyny, co mają wieczór panieński. Ja ogólnie nie do końca rozumiem tą koncepcję imprezy przed ślubem, bo przebieranie się za diabełki i tak dalej, to wygląda, jakby pani młoda dzień przed ślubem chciała się puścić.
Tam byłam przez 5 sekund.
Chodźcie.
Co to jest?
Słyszeliście? Była cenzura tak losowo.
Mam dużą brodę, długą brodę, mam brodę
Ale kobiety z brodą nie było w moim bingo na ten odcinek.
Kocham Wojanowice dla dziewczyn, chłopakom wstęp wzbroniony.
Ale kumacie, że Wojanowice teraz dyskryminują mężczyzn? W sensie Wojanowice tylko dla dziewczyn, bo mężczyźni nie mogą do nich wchodzić.
Ale się jaram.
Kochany, ja wam powiem tak. Ja wam powiem pierwsza.
Tak, słucham cię.
Ja zawsze byłam dziewczyną.
To brzmi co najmniej, jakby normalne było to, że ludzie zmieniają płeć co 20 minut.
Co nie?
Opowiem wam historię.
Opowiadaj.
Zobaczymy, czy historia od Paliona będzie ciekawa.
Miałam chłopaka.
Co ty?
A myślicie, że Palion kłamie z tym, że miał chłopaka? Bo ja zakładam, że on to mówi tylko dla żartu, ale być może się mylę.
No.
Bo spotkaliśmy się, prawda, na ice cream, tak?
Spotkaliście się na lody z chłopakiem? To już naprawdę ciekawie brzmi.
Wkładaj go do buzi, zanim roztopi się.
A on się wziął i na
Co?
A on se wziął i co? Czemu tam była cenzura?
Koniec historii, zerwałam z nim od razu.
Urwało cię, urwało cię, kochana.
Poczekajcie!
Ale swoją drogą przez ten film zacząłem sobie wyobrażać, jak jakieś dziewczyny mają nockę i rozmawiają o robieniu lodów.
Poczekajcie, zagramy w Halloween!
Na czym polega zabawa w Halloween? To przypadkiem nie jest po prostu jakieś święto, tradycja?
Nie, nie, nie.
Ej, ale tak
Ej, ej!
Wychodzisz stąd, wychodzisz
się nie
Wychodzisz stąd.
stąd.
bawimy.
To nie było zabawne, że mężczyzna przebierający się za kobietę przebrał się za innego mężczyznę. Skomplikowane się to robi.
Weźmy tą główkę i zróbmy z nią coś!
Spal ją, spal ją!
No, co ty mówisz?
Pal, bo chłopakom jestem wzbroniony!
Dawaj.
Spal tą główkę! Nie!
Pal ją, o ty, o ty.
Nie możesz!
Ej, ej, ej.
Oszalałaś!
Czemu ona tak bardzo chce głowy Paliona?
Oddaj główkę!
Dobrze, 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 już, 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 już.
No co ty robisz? O!
Idziemy ją spalić, dziewczyny!
Czemu wy chcecie spalić głowę Paliona?
Zabawne skarby!
Patrzcie to!
O cię kręcę, o cię kręcę!
Zastanawiam się, dlaczego w tym filmie dziewczyny tak bardzo nie lubią chłopaków. Szczególnie, że 75% dziewczyn w tym filmie to chłopacy.
Ja się zjarała!
Chodźmy na basen!
Ale propos chodzenia na basen, dużo dziewczyn, które poznałem, nie potrafią pływać.
Dajmy sobie telewizor! Baby uwielbiają oglądać telewizor.
To jest fakt, wszystkie dziewczyny lubią Netflixa, a mężczyźni lubią Netflix and chill.
Tati! Kto to jest?
To jest służący.
Okej, czyli Katy jest mega zamożna, ma nawet służących.
To jest moja przyjaciółka, którą tutaj przenosowuję.
Dziewczyny!
Ale zmiana zdania, jednak nie służący, to przyjaciółka. Swoją drogą to chyba trochę niemiłe.
Teraz serio się zakochałam w takim jednym twardzielu.
Kim?
Naprawdę przesilny IQ
Kim?
O kim ty mówisz?
wylewa się z niego i w ogóle
No zobaczymy, co to za nowa miłość dla Paliona.
Kto?
Paweł.
A co?
Nie!
Palionie się zakochałaś?
Ale to chyba dobrze, że kocha samego siebie. To chyba jest nawet zdrowe podejście.
Dobra, kochana Kati, my się jeszcze zgadamy, wiesz, o co chodzi.
A tymczasem zapraszam was do odcinka, który wyświetla się teraz na ekranie, do wspierania mojego kanału, bo to jedyne 5 zł. No i pamiętaj, obserwuj górniczego kolego.